Soplówka jeżowata, pewnie Państwu znany grzyb, też taki spektakularny w wyglądzie, fantastyczne kształty przybiera, właśnie takiego rodzaju wodospady zamarznięte, tak mi się kojarzy. Grzyb hodowany, hodowlany i w Polsce jest to grzyb pod ochroną. Możemy też spotkać inne soplówki, które rosną na przykład na bukach czy na jodle i to wtedy są soplówki bukowe czy też jodłowe. Wszystkie w Polsce soplówki są pod ochroną. Mi udało się znaleźć, no, wiele soplówek znalazłam i naprawdę znalezienie soplówki to jest bardzo przyjemne doświadczenie, dlatego że one po prostu są przepięknymi grzybami. To są po prostu jakieś twory z innego wymiaru, powiedziałabym. No ale też tak jak wygląda, to tak samo działa. Jest szczególnie polecany dla kobiet, dlatego że reguluje gospodarkę hormonalną, działa neuroregeneratywnie, polecany osobom starszym, chorym na Parkinsona czy Alzheimera. Też znam taką panią naturopatkę, która leczyła dzieci, to znaczy leczyła, no trudno to powiedzieć, że leczyła, ale dawała dzieciom soplówkę, dzieciom z autyzmem soplówkę, więc no, tych zastosowań tu może być wiele, jeżeli chodzi o te właściwości neuroregeneracyjne. Działa przeciwzapalnie, również przeciwnowotworowo, immunomodulacyjnie, przeciwdepresyjnie, przeciwotyłościowo, neuroprotekcyjnie na układ nerwowy. I takie zastosowania w chorobach, no to depresja, nie jest to grzyb psychotropowy, nie wywołuje takich efektów, które by nam uniemożliwiały funkcjonowanie w takim codziennym życiu, więc warto tutaj stosować nawet z lekami psychotropowymi. Zapalenia jelit, dysbioza, Alzheimer, Parkinson, czyli te choroby neurodegeneratywne. Właśnie tak jak wspomniałam, Asperger, autyzm, zaburzenia hormonalne, anoreksja, borelioza, nowotwory, choroby autoimmunologiczne. Tutaj już nie stawiam gwiazdki, dlatego że ona tutaj nie oddziałuje tak mocno na ten układ immunologiczny. Depresja to już się pojawiło, wysiłek fizyczny, wycieńczenie, cukrzyca, otyłość. A kolejny taki ciekawy egzemplarz, jak zobaczycie Państwo tutaj, dosłownie wygląda jak jakieś ciasto przeciśnięte <laughs> przez jakieś otworki. Tutaj mało przeciwwskazań, znów kolejny raz uczulenie lub nietolerancja i nie stosować w ciąży podczas karmienia.